Kurwa, ciemno tu jak w dupie u pani Malinowskiej, a potem nastała światłość. Nie pierdol głupot, tylko pomóż mi zanieść tą zabawkę, którą zajebałem z zerówki. Mam nadzieję, że będzie lepiej działać niż poprzednia frania. Ja popchnę go dupą, a ty ciągnij go swoimi przeszczepami. O, nareszcie przysłali mi mojego długo oczekiwanego pornola za 10 tysięcy starych złotych. Nie patrz na tego pornola, ty niewyżyty ogierze, tylko wnieś tą pralkę do góry. No ależ oczywiście, ty koński zwisie. Nie opierdalaj się, bo poskarżę się mojej mamie, że mi nie pomagałeś. Twoja stara to mi może co najwyżej loda zrobić. A teraz noś to góry, bo ci zajebie. Ale się przestraszyłem. Normalnie w pory narobiłem. To czuć nawet tutaj. Zróbmy małą przerwę, bo jestem zmęczony. Padłeś, powstań, Powerade, no to możemy iść dalej zdobywać Mount Everest. Poczytam trochę mojego pornola, póki tej gejus nic nie widzi. Kurwa, zostaw to ty testosteronie. Ja pierdolę i co ty najlepszego narobiłeś? Sam to będziesz podnosić, a mi to zwisa i powiewa na sznurku. No to jedziemy z tym koksem. Czekaj, mam znacznie lepszy pomysł. Co ty kurwa robisz? Urządzimy mistrzostwa świata w skokach narciarskich dzięki tym petom, a później pobijemy wszystkie rekordy. Już można? Czekaj piczko, trzeba to jakoś zawieźć na górę. Użyjemy do tego mojego wózeczka z lat dziecinnych wypełnionego gównem. Niezły hardcore. To pewnie twój pierwszy nocnik, z którego potem spadłeś na łeb. Cicho, a niech to kurwa, nie mogę go podnieść. Machaj tymi nogami szybciej. Stary, ja mam tylko jednego konia mechanicznego mocy, szybciej nie dam rady. I na co się tak gapisz? Bo od tego są gały, żeby się patrzały. Ale cię zgasiłem. Weźmy większy rozpęd, to tą pralkę wystrzelimy w kosmos przez tą wyrzutnię. 3, 2, 1, start. Ło kurwa, coś mi się odbiło od pleców. Ja pierdolę, znów zjebałeś sprawę na maksa. Stój pysk psie niewierny. Masz 60 pomysłów na minutę i żaden ci nie wypala. Zaczniemy jeszcze raz. Czekaj, zrobimy to teraz po mojemu. Przydałaby się teraz winda towarowa. Jeśli właściciel bloku nie chce to zrobić, to pora, aby obywatele wzięli sprawy w swoje ręce. Zbuduję windę i będę brał opłatę złotówkę za piętro. Nawet nie taki pomysł głupi jak się wydaje, a mi się wydaje, że się skadziłeś. Nie pierdol głupot, tylko zawiąż to spaghetti jak należy. Ale jak się pralka rozjebie, to wpierdol, dobra? Okej, aczkolwiek mało prawdopodobne. Przestań filozofować, tylko napręż tą malmę jak trza. Można oficjalnie stwierdzić, że na razie jest dobrze. No to zapierdalamy na górę. Tu jest koniec liny, a tak ją wszędzie szukałem. Ja się nie dziwię twoim rodzicom, dlaczego zostawili cię w sierocińcu. Nie pitol, tylko trzymaj się, bo zjeżdżamy na dół. Ło kurwa mać, to jest lepsze niż ganianie własnej dupy na haju.
Nareszcie udało nam się przenieść tą pralkę na górę. Dobry miałeś plan. Trzeba umieć łączyć przyjemne z pożytecznym. W nagrodę dam ci tego pornola do obejrzenia. Ale nie oglądaj go teraz, tylko pomóż mi wnieść pralkę do mieszkania. Spierdalaj na bambus obierać żołędzie ze skórek. Hehe, ale wpuściłem mu wała. Teraz sobie poczytam. Nie czytaj w ciemnościach, bo oślepniesz. A kopa w dupę to byś nie chciał. Zaraz podłączę pralkę w miejsce tej obskurnej i osranej przeze mnie szafce, a potem będę patrzył, jak to wszystko będzie się wirować. Ja pierdolę, ale będę miał radochę z tego. Kurwa, jaki syf za tą szafką, dosłownie jakby ktoś otworzył szambo i obornik razem wzięty. Zrobię tu mały porządek. Co ten pałąk wyprawia? O kurwa, ten pornol musi być dobry, skoro pierwsza strona jest zajebista. Zostaw tego pornola, bo ci przypierdolę tym wibratorem. Sąsiad, no co ty, na żartach się nie znasz. Już go wyrzuciłem, no mam nadzieję. A teraz idź podłączyć pralkę, zanim zmienię zdanie. Kurwa, wpis jebany brudas niemyty czytał pornole w domu publicznym. A chuj z nim, nie ma go. Odrobina lektury nie zaszkodzi. No to się zabawimy teraz w Super Mario na współkę z polskim hydraulikiem. Tu się zakręci i będzie git. Kurwa, jak tutaj śmierdzi szambem i obornikiem. Ten żółty pajac zamontowałby wreszcie kibel, a nie sra gdzie popadnie. No to jeszcze odpływ zamontować. Wiesz co, ten twój pornol jest wyjebany w kosmos. Zaraz ci przypierdolę z półobrotu. Każe mi pracować, a sam czyta mojego pornola. Lepiej się pobaw tym odpływem ścieków, a niech ci będzie moczokale. Podłączę tą zabawkę do gniazdka i mogę prać moje oszczano, osrano, ożygano i ospermione szmaty. Ja ten znaczek już gdzieś widziałem. O ja pierdolę, chyba doznałem olśnienia. To jest ten znaczek warty milion starych złotych. To ja wypierdalam za granicę, a idź w chuj i nie wracaj. No to niech się kurestwo pierze. A ten walikoń co odpierdala za zwody? O kurwa, jego pierdolona w dupę jebana mać. Miałem rację. Jestem w tej chwili najbogatszym człowiekiem w osiedlu. A to niby dlaczego? Bo to jest najbardziej poszukiwany na ziemi znaczek pocztowy. Jest wart tyle ile 100 pornoli za 10 tysięcy starych złotych. Na świętego chuja Wacława. Wtedy doznałbym takiego orgazmu, że klękajcie narody. Dawaj wpierdolimy tego znaczka do tego ożyganego klasera. Później go sprzedamy i będziemy mieli pieniędzy jak lodu. O kurwa, to jest plan. No kurwa, tak nie będziemy się bawić. Musi to jakoś estetycznie wyglądać. Ja pierdolę, rozjebałeś moje Eldorado. Sorry, sam się rozdarł, jebał go pies. Mam tu jeszcze swoje pornole ze znaczkami. No to na co czekasz? Dawaj je tu. No to zaczynamy obróbki znaczków. Let's go motherfucker.
Kurwa. Ja pierdolę. Kurwa jego mać, znaczek to nie pizda, nie ma dziury, ostrożnie to wyjmij, bo rozjebiesz, morda w ziemię chuju, to nie musiałeś rozwalać tego znaczka, a kije ci w dupę zoofilu jebane. Przyniosłem kolekcję moich pornoli, które przysłał mi mój wujek z Ameryki, zazdroszczę ci takiego wujostwa. Ano masz babo placek, coś nogi mi się pocą, o ja pierdolę, co tu się dzieje? Powódź tysiąclecia w moim mieszkaniu, i na co się tak kurwa gapisz? Mamy nowe źródło Wisły, o ja pierdolę jego mać, to ta jebana pralka spuszcza nam się na nogi i zalewa chałupę, o ja jebie, leci jak z mojego konia po zwaleniu, wiem czym to zakleimy, moim gównem, które ma właściwości plastyczne po zjedzeniu twoich gumowatych klusek śląskich, ale zjebałeś. Dobrze jebie, więc zamknij paszczę, bo ci puszczę stolca na ryj, że co, ja żartowałem lolu, a te znaczki to najnormalniej w świecie wytnijmy nożyczkami. Kurwa nadal mi się nogi strasznie pocą. O ja pierdolę, moje mieszkanie pływa. Co ty mamroczesz? Ratuj te pornole pało. Kurwa mać, wywieź je na wyższe tereny. Ratuj co się da. O matko bosko przenajświętszo. Ta pralka nadal próbuje zalać Polskę aż po same Tatry. Nie pierdol głupot, tylko podnieś tą pralkę, bo się rozjebie i będziemy mieli dopiero potop szwedzki. Ty to kurwa widzisz. Pralka wyprała znaczek i wygląda na nienaruszony. Wręcz wygląda jeszcze lepiej niż po wydrukowaniu. Rzeczywiście, zobaczmy skąd się wziął ten znaczek. To pewnie z tego drugiego pornola, który był w twojej skrzynce. A kto ci kazał czytać cudze korespondencje? Ja byłem tylko ciekawy zawartości. Chuj z tym, zobacz jak idealnie pasuje do tej koperty, do której on został przyklejony. Racja, kurwa jego mać święta racja. Wiesz co, te wszystkie pornole, ten znaczek, pralka, o w chuj, mam pomysł. O ja pierdolę, ja też, chyba myślimy o tym samym. Ja pitole, czytasz w moich myślach. Nawpierdalamy w chuj pornoli i będziemy patrzeć, jak z każdą chwilą będziemy się bogacić z pomocą tych znaczków. O kurwa, to jest plan. I nawet nie trzeba używać kalgonu. No i dobrze, przynajmniej zaoszczędzimy na kolejnych pornolach. Patrz, to jakiś dzień cudów. Ta zabawka z zerówki nadal działa jak nowa. Przecież wiedziałem co brałem. Znaczki wyławiają się od skurwysyna. To był kapitalny pomysł z tą pralką. Respekt. A jakże. Ja pierdolę, jeszcze trochę to z wrażenia dostanę niekontrolowany wyciek sraczki z mojej dupy. Weź się trochę wstrzymaj, dobra? Okej. Kurwa, mój chuj zaczyna się strasznie pocić. Powiem ci, że mi też, ale to chyba przez to wrażenie, że zaraz będzie nas stać na nowego pornola. O ja jebie, już nas stać na urządzenie nowej sesji gorzelniczej w twoim burdelu.